Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowości perfumeryjnej, a testować będziemy sobie nowy podkład od Fenty Beauty. Jest to Soft’ Lit Naturally Luminous Longwear Foundation. Jakiś czas temu przetestowałam podkład z Estée Lauder, jest to Futurist Hydra Rescue. Sprawdził mi się świetnie, bardzo, bardzo go lubię. Także idąc tym tropem, postanowiłam, że raz na jakiś czas będę testować również droższe podkłady i stwierdziłam, że przetestuję nowość od Fenty. Opis tego produktu sugeruje, że może być to dla mnie kosmetyk idealny, dlatego że ma być to podkład rozświetlający, lekki, naturalny, ale ma być też trwały. Zanim przejdziemy do testu, przeczytam Wam opis ze strony Sephory. Rozświetlający, nawilżający podkład do wszystkich typów karnacji. Twoja skóra w nowej odsłonie. Jeśli zastanawiasz się, jak uzyskać efekt rozświetlonej cery, ten długotrwały, średnio kryjący podkład jest dla Ciebie. Błyskawicznie i długotrwale nawilża, rozjaśnia i poprawia wygląd skóry, a jednocześnie jest odporny na działanie potu, wilgoci i rozmazywanie. Jego lekka formuła błyskawicznie redukuje błyszczenie i przywraca skórze blask. Podkład ma wiele zalet, jest kompatybilny ze wszystkimi rodzajami skóry, gwarantuje długotrwałe średnie krycie i naturalne rozświetlone wykończenie. Natychmiastowo i długotrwale nawilża, rozświetla i poprawia koloryt skóry. Dodaje skórze blasku, jednocześnie zapobiegając jej przetłuszczaniu się. Natychmiast reguluje sebum i redukuje błyszczenie się skóry. Ten opis to trochę masło maślane, ale zauważyłam, że na Sephorze bardzo często te opisy właśnie tak wyglądają. No i kilka razy powtarzane jest to samo. Odporny na działanie potu i wilgoci, niezwykle lekka formuła zapewnia efekt drugiej skóry i przyjemne uczucie gładkości. Autentyczne pigmenty odporne na utlenianie, aby twarz promieniała witalnością przez cały dzień. Dostępnych jest aż 50 odcieni, co jeśli chodzi o podkłady perfumeryjne jest naprawdę ogromnym plusem, bo duża ilość osób dobierze odpowiedni dla siebie kolor. Jeśli chodzi o skład, mamy tutaj składnik aktywny. Jest to ekstrakt z liści papirusa, który nawilża. Mamy też ekstrakty ze śliwki kakadu, które są bogate w przeciwutleniacze, aby rozświetlić twarz i dodać skórze blasku. Także jestem bardzo ciekawa, czy będzie to podkład dla mnie idealny, czy się z nim polubię i czy będzie to mój hicior, podobnie jak Estée Lauder Futurist Hydra Rescue. Z kwestii technicznych podkład kosztuje 185 zł, mamy szklane opakowanie, mamy pompkę, pojemność to 32 ml i jak mówiłam, dostępnych jest aż 50 odcieni. Także przechodzimy do rzeczy, przetestujmy sobie ten podkład i zobaczmy, jak on będzie na mojej skórze wyglądał. Ostatecznie wybrałam sobie odcień 210, wahałam się chyba pomiędzy 185 a właśnie tym odcieniem, ale doszłam do wniosku, że chcę kupić troszkę ciemniejszy i cieplejszy niż biorę zazwyczaj, bo chcę go mieć stricte na lato. Pomimo tego, że mam naprawdę dużo podkładów, to nie mam ciemnych kolorów. Te, które mam latem, po prostu sobie przyciemniam, dodaję przyciemniacza, więc pomyślałam, że wezmę sobie kolor troszeczkę ciemniejszy.
Żeby był dla mnie idealny na lato, kiedy jeszcze się trochę opalę. Kolor 210 wygląda tak i myślę, że widać gołym okiem, że idzie bardziej w ciepłe tony. Ja zazwyczaj wybieram kolory neutralne, ale zaczęłam się w Sephorze nad tym zastanawiać i doszłam do wniosku, że ciepły odcień będzie bardziej pasował do opalonej skóry. Idąc tym tokiem myślenia, wzięłam właśnie ten kolor, no i mam nadzieję, że będzie dla mnie ok. Patrząc na moją skórę w tym momencie, to myślę, że ten kolor może być minimalnie za ciemny, troszeczkę się odcinać. Jeżeli tak będzie, to przyjadę po prostu po szyi, żeby wszystko wyrównać, ale myślę, że za chwilę, za jakieś 2-3 tygodnie, troszeczkę złapie mnie słońce i wtedy powinien być ok. Co do formuły, jest mega lekka, bardzo delikatna, wręcz płynna. Trochę przypomina mi Estée Lauder Futurist Hydra Rescue, ale mam wrażenie, że wykończenie jest bardziej mokre. Standardowo zacznę sobie od połowy twarzy, nałożę podkład palcami, później doklepię go mokrą gąbeczką. Podkład ma dawać krycie średnie, ale z możliwością budowania, ma się ładnie na siebie nakładać. Także jeżeli chcemy osiągnąć delikatny efekt, no to nakładamy mniej produktu, a jeżeli chcemy to krycie wzmocnić, to po prostu go dokładamy. Ja standardowo nakładam cienką warstwę, krycie średnie w zupełności mnie satysfakcjonuje. Powiem Wam, że ten podkład rozłożył się palcem bez żadnego problemu, wygląda przepięknie, wygląda bardzo gładko. Myślę, że gdybym nie miała mokrej gąbeczki, to nic by się nie stało i tak wyglądałoby to dobrze. Do krycia to faktycznie jest całkiem ok. Widzę, że zaczerwienienia, z którymi się od jakiegoś czasu borykam, minimalnie przebijają, ale nie rzucają się na pierwszy plan. Także w zupełności mi to wystarczy. No troszeczkę jest on za ciemny i może minimalnie za ciepły, ale myślę, że da się to ograć. Podkład ma naprawdę przepiękne wykończenie. Trochę się bałam, że może być dla mnie zbyt świetlisty, zbyt mokry, ale moim zdaniem to nie jest wykończenie stricte rozświetlające. Tu nie mamy żadnej perły, czegoś, co ten podkład dodatkowo rozświetli, tylko wygląda on raczej naturalnie z taką minimalną dozą blasku. Także bardzo ładnie się prezentuje. Podkład jest niesamowicie lekki, niewyczuwalny, faktycznie daje efekt drugiej skóry. Patrząc do lusterka, tak naprawdę nie widzę, jakbym miała na skórze podkład, tylko jakby była to moja skóra w troszeczkę lepszej wersji. Na opakowaniu mamy napisane, że jest to Naturally Luminous Longwear Foundation, czyli ma nam dawać naturalne rozświetlenie i ja się w 100% z tym zgadzam. To nie jest podkład mocno rozświetlający, który aż błyszczy się na skórze, który daje mokry efekt albo efekt perły, tylko jest to coś mega naturalnego. Ma być to podkład długotrwały, oczywiście dzisiaj to sobie sprawdzimy. Będę chodzić w tym makijażu jak najdłużej, myślę, że minimum 10 godzin. Mamy godzinkę 11:33.
Także myślę, że koło 21, 22 dogram Wam podsumowanie. No i zobaczymy, jak ten podkład się utrzyma, jak po tych 10 godzinach będzie wyglądał. Na razie wygląda przepięknie, fenomenalnie. Porównując go do mojego ulubieńca Estée Lauder Futurist Hydra Rescue, mam wrażenie, że wykończenia są podobne. Może ten z Fenty jest minimalnie bardziej świetlisty, ale nie stricte rozświetlający, a Estée Lauder ma troszkę większe krycie, ale poza tym no, te produkty są naprawdę podobne. Obydwa mają lekką konsystencję, podobnie zachowują się na skórze i dają fajne wygładzenie. Także myślę, że ten podkład z Fenty może być moim ulubieńcem, może mi się sprawdzić. Pierwsze wrażenie jest naprawdę mega pozytywne, wygląda przepięknie, lekko, gładko. Idealne dla mnie wykończenie, czyli bardzo naturalne, z lekką nutą świetlistości i całkiem spoko krycie. Zobaczymy jeszcze jak z trwałością, ale jeśli chodzi o inne aspekty, bardzo mi się on podoba. Tutaj macie stronę bez podkładu, tutaj stronę z podkładem Fenty. No i myślę, że różnica jest widoczna. Koloryt jest bardzo ładnie wyrównany, wszystko jest fajnie zakryte, zakamuflowane. No i ta skóra wygląda bardziej promiennie. Przechodzę sobie do drugiej strony i wszystko wyrównam. Przez bardzo długi czas nie sięgałam po perfumeryjne podkłady, w ogóle mnie to nie interesowało. No bo w drogerii miałam genialne kosmetyki, fajnie mi się sprawdzały, więc nie czułam takiej potrzeby. Ale powiem Wam, że po teście podkładu z Estée Lauder troszeczkę mi się to zmieniło. Zaczęłam się zastanawiać, czy nie warto czasem kupić droższego podkładu, przetestować czegoś perfumeryjnego, bo można znaleźć naprawdę genialne perełki. Także dzisiaj testuję z Wami drugi drogi podkład, który kupiłam od bardzo dawna, myślę, że od kilku lat. No i zapowiada się, że będzie genialny. Także naprawdę warto czasem wydać troszkę więcej, bo można się bardzo pozytywnie zaskoczyć. No ten podkład jest przepiękny, jest to po prostu moja skóra, tylko w lepszej wersji. Podkład rozkłada się bez żadnego problemu, daje fajny efekt wygładzenia. Pomimo tego, że jest w tym momencie dla mnie troszeczkę za ciemny i za ciepły, to wydaje mi się, że przepięknie się wtopił. Nic się tutaj za bardzo nie odcina, wszystko się ładnie dopasowało. Także na ten moment jestem naprawdę zachwycona. Pomyślałam, że sprawdzę, czy ten podkład faktycznie da się zbudować, czy da się wzmocnić krycie. Dołożyłam go troszeczkę w miejscach, gdzie przebijały mi zaczerwienienia. No i to krycie się przepięknie zbudowało. Ta okolica wygląda nadal bardzo lekko, nie ma efektu ciastka, nie ma efektu maski. Wszystko się ładnie połączyło. Korektor, po który dzisiaj sięgnę, to zapomniany ulubieniec, czyli Dior Backstage. Jest to niby odcień 1N, ale biorąc pod uwagę wszystkie moje korektory, to jest on jednym z ciemniejszych odcieni. Pomyślałam sobie, że fajnie zagra mi z tym podkładem z Fenty, który jest troszkę za ciemny. Standardowo nakładam minimalną ilość i blenduję pędzelkiem od Hudy. Na dłuższą chwilę od tego korektora odeszłam, bo on ma dosyć mocne krycie i jest zastygający, a ja ostatnio używam korektorów bardzo lekkich, które mają lekkie krycie Ale raz na jakiś czas sobie o nim przypomnę. No i muszę przyznać, że daje naprawdę przepiękny efekt. Korektor bardzo ładnie połączył się z podkładem, nie ma żadnego odcięcia. Myślę, że kolorystycznie również wypada to ok. Także będę sobie teraz ten podkład testować, będę go często używać. No i myślę, że będę go łączyć właśnie z korektorem z Diora. Poza kamerą zrobię sobie kremowe konturowanie oraz przypudruję całą twarz. Bronzer Paese i Krzyżkowska, jest to bronzer kremowy w odcieniu 01. Róż i rozświetlacz to paletka Rose Cheek Duo. Na to dołożę jeszcze troszkę pudrowego różu i będzie to Benefit Peachin. A jeśli chodzi o pudry, pod oczy pójdzie Kobo Veil Touch, a na całą twarz NAM Talc Free Loose Powder. Także poza kamerą dokończę cały makijaż i pokażę Wam efekt końcowy. Zobaczymy, jak podkład z Fenty będzie wyglądał po przypudrowaniu. Makijaż skończony i po przypudrowaniu pudrem z NAM podkład z Fenty nadal wygląda przepięknie. Jest to bardzo naturalny, lekki efekt. Ta skóra jest taka mega promienna, świeża. Ten podkład przebija spod pudru. Pomimo tego, że puder z NAM jest taki miękko matowy, daje delikatny efekt matu, to ta skóra nadal jest taka lekko rozświetlona. Także powiem Wam, że pierwsze wrażenie jest mega pozytywne. Kupując ten podkład za taką kasę, trochę się bałam, że się zawiodę, że raz trafiłam na genialny kosmetyk, czyli podkład Estée Lauder. No a druga próba nie do końca będzie udana, ale okazuje się, że jednak warto zaryzykować, warto czasem kupić coś droższego, bo zapowiada się, że będzie to mój ulubieniec. Tak naprawdę na ten moment nie wiem tylko, jak podkład się utrzyma, czy się wyświeci, czy się poprzeciera w ciągu dnia, jak będzie z jego trwałością, ale jeśli chodzi o efekt na skórze, o wygładzenie, o lekkość, o bardzo świeży, promienny efekt i okrycie, no to wszystko jest jak dla mnie na plus. Podkład mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba. Mamy dzisiaj dosyć wysokie temperatury, jest bardzo ciepło, ja planuję na dłuższą chwilę wyjść, także spotkamy się za 10 godzin i sprawdzimy, jak ten podkład sobie poradzi, jak na mojej skórze będzie wyglądał. Wracam do Was po prawie 10 godzinach na podsumowanie trwałości nowego podkładu Fenty Beauty. Jest to dokładnie Soft Lit Naturally Luminous Longwear Foundation. Mogłabym posiedzieć w tym makijażu jeszcze dłużej, ale chcę się już wykąpać. Jestem po prostu zmęczona tym upałem, tą wysoką temperaturą. Także dogrywam Wam podsumowanie. No i powiem szczerze, że ten podkład bardzo ładnie się utrzymał. Tak naprawdę na bokach twarzy wygląda nieskazitelnie. Nic mi się nie pozbierało, ani w bruzdach, ani na czole. Jak widać, dosyć mocno się wyświecił i to jest tak naprawdę jego jedyny minus. No bo jeśli chodzi o samą trwałość, jest bardzo dobrze. Patrząc z bliska do lusterka, widzę, że minimalnie przetarł się na brodzie, ale jest to bardzo delikatne, także myślę, że użyłabym jakiegoś pudru i nadal wyglądałoby to dobrze. Temperatura była dzisiaj dosyć wysoka, było mocne słońce, także były to dosyć trudne warunki na testowanie podkładu. Przebywałam też długo na dworze, No a ten podkład moim zdaniem wygląda super. Wystarczyłoby zdjąć nadmiar sebum, lekko go przypudrować i na spokojnie mogłabym w tym makijażu chodzić jeszcze kilka godzin. Przygotowałam sobie oczywiście czystą chusteczkę, żeby odbić nadmiar sebum, zobaczyć, jak to wygląda pod spodem. Ale tak czy siak, moim zdaniem ten podkład zdał egzamin. Przetrwał naprawdę bardzo dobrze. Jak widzicie, troszeczkę się go poodbijało, ale powiem Wam, że jak zdjęłam nadmiar sebum, to ten podkład wygląda, jakbym nałożyła go przed chwilą. Efekt jest bardzo świeży, leciutki, promienny. Korektor mi się minimalnie pozbierał i to się trochę odcina, ale podkład prezentuje się przepięknie. Bardzo dużym plusem jest to, że on mi w ogóle nie powchodził w bruzdy, w załamania. No nic tutaj nie ma. Także muszę przyznać, że jestem w ciężkim szoku. Nie spodziewałam się aż tak dobrej trwałości, bo jednak jest to podkład o wykończeniu rozświetlającym, a jest on naprawdę trwały. Także u mnie sprawdził się świetnie i jestem z niego mega zadowolona. Uważam za mega udany. Moim zdaniem jest to podkład perfumeryjny zdecydowanie wart uwagi. Myślę, że będzie to obok Estée Lauder mój drugi ulubieniec i będę po niego często sięgać. I jeżeli szukacie podkładu, który będzie miał fajne, takie promienne, naturalne wykończenie, średnie krycie i dodatkowo będzie trwały, to warto się nim zainteresować. Ja jestem z niego bardzo zadowolona, cieszę się, że się na niego zdecydowałam, że go kupiłam. No i utwierdziło mnie to w przekonaniu, że warto jednak raz na jakiś czas kupić jakiś droższy podkład, warto wydać troszkę więcej kasy. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał i miło spędziliście ze mną czas, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać, czy testowaliście nowy podkład od Fenty, a jeżeli tak, to napiszcie, co o nim sądzicie. Napiszcie, jak on Wam się sprawdził i dajcie też znać, jaki macie rodzaj cery. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!